Cześć kochani, witam was na kanale znowu. Wiem, że dzisiaj miało być zapoznanie, ale niestety źle się czuję, jestem chora, co już wiecie, źle się czuję, po prostu nie mam głowy, nie mam siły, nie mam nic do tego, aby właśnie sklejać te, te filmiki jakoś i nie wiem, po prostu wszystko jakoś tak przerabiać, a ten filmik zdecydowałam, no że będzie, no że jest to jakiś taki szybki filmik, znaczy szybki, no, no łatwy i tutaj nie będę musiała nic tam jakoś ewentualnie w niektórym momencie przyciąć czy coś, ale no będzie to łatwy filmik, więc stwierdziłam, że będzie ten. <clears throat> No więc tak, dlaczego zrobiłam taki filmik? Jakoś tak ostatnimi czasy bardzo dużo, co, co szłam do jakiegoś sklepu, kupowałam jakieś smakołyki i naprawdę nie było sensu robienia właśnie co chwilę hauli, co kupiłam, bo tych hauli byłoby już jakieś pięć sześć, a jest to bez sensu, bo kupowałam same smakołyki, czasami jedną paczkę, czasami dwie i to tyle. Um, też nie opłaca się robić jednego wielkiego haulu, bo niektóre smakołyki już yy, używam dość długi czas. To jest taki haul tak jakby z, no, z dość, no od po, początku wakacji aż do teraz, więc już trochę czasu minęło, yy, więc nawet nie widzę sensu robienia tak jakby yy, no wielkiego jednego haulu, więc stwierdziłam, że po prostu zrobię taki filmik. Zobaczcie, jakie smakołyki Demon teraz je i mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Zacznę od tych, które mam na wierzchu. W ogóle <clears throat> u mnie wygląda to tak, jest wielkie pudełko i mam w nim wszystkie smakołyki. I na wierzchu mi się nie mieści ich kilka. Nie mieści, nie mieszczą mi się takie duże pudełka, więc mam ich tak tutaj trochę po prostu w słoiczkach i na wierzchu. W tym słoiczku mam trzy rodzaje smakołyków, już nawet nawet nie, trzy albo cztery. Już nawet nie pamiętam, jakie to są smakołyki dokładnie, z jakich firm, jak one się nazywają. O Boże. To są smakołyki, które, yy, których Demon nie je. Ja te smakołyki mam na przykład jak, nie wiem, idę do cioci, to czasami kilka wezmę dla Kinaja, albo dla Maxia, jak idę do babci, do babci. Po prostu są takie smakołyki, które biorę, jak gdzieś idę, albo jak ktoś do nas przyjedzie z jakimś psem, albo wiem, że będę gdzieś, gdzie będzie jakiś pies i będę mogła mu to dać. Więc po prostu wtedy biorę kilka i to są te smakołyki, bo Demon ich nie je, Demon ich nie lubi. No są już dość, no są już zwietrzałe, bo już trochę ich mam, trochę czasu. Tych steków w ogóle Demon nie lubi, on ich nie ma zamiaru w ogóle jeść. Um, wypluwa poliże i wypluje. Tak więc no to są takie smakołyki, które po prostu mogę dać komuś, jakiemuś innemu psu, a Demon ich nie lubi. Więc to są takie, nie wiem, awaryjne dla kogoś. Kolejnymi smakołykami są to smakołyki z Pedigree. Um, I one są, to są te... O, chwilę, jak się nazywają smakołyki? Bo są te, kurde, nie mam może opakowania? Czy wyrzuciłam? Jestem na tyle głupia, żeby wyrzucić.
A. Mm. O, nie, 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 sorry. Nie, czekajcie. To są te smakołyki. A, cicho. To są te. Tu nie patrzcie na to, co jest w środku, bo tutaj przepis przesypałam inny. To są te smakołyki. Jak widać, kupiłem w Kauflandzie. Powiem tak, skład nie powala, ale Demon lubi tego typu smakołyki, więc już wam mówię, ile tu jest. O. <clears throat> Mięso cztery procent kości szpinakowych w ciemnobrązowym nadzieniu, cztery procent drób, cztery procent wołowina i to tyle. Czekajcie. Ja nawet nie wiem, jak one dokładnie... Czekajcie, te są takie jaśniejsze. Mam tutaj dwa. O. I te na górze są jaśniejsze i w nich jest... Te na górze to jest drób, te na dole to jest yy, kość szpikowa. Nie wiem, nie ogarniam. Dobra, nieważne. Chodzi o to, że te smakołyki Demon je bardzo polubił. Dostał już kilka, ale yy, jakoś tak nie chcę też mu za, za dużo dawać, ja je kupiłam niedawno. Otworzyłam je niedawno, kupiłam je może trochę dawniej. Yy, one są właśnie z Kauflanda, nie pamiętam ceny, to jest czterysta gram. Yy, I tutaj te smakołyki, yy, no Demon je lubi, Demon je je chętnie, ja mu zawsze daję, bo to jest tak, te smakołyki nie nadają się u nas do szkolenia. Nie wiem, jak, nie wiem jakie wy macie psy, więc nie będę ich oceniać na podstawie wszystkich psów. Po prostu powiem, że u nas się nie nadają. Dlaczego? One są duże, jak widzicie. Ich się nie da połamać, są bardzo wytrzymałe. No są kruche, to się nie da powiedzieć, ale no yy, są duże. I Demon jak dostaje takiego dużego smakołyka, to on się nim bawi. On go nie je od razu, tylko on się nim bawi. Jakby na przykład dam u siebie w pokoju, to on zejdzie na dół, wyjdzie na dwór, znajdzie sobie jakieś miejsce, najpierw się będzie nim bawił na trawie przez jakiś długi, długi czas, a dopiero później po jakimś czasie yy, zacznie go jeść. Więc tutaj, no jeśli miało być to w szkoleniu, to jakbym dała taką nagrodę, to bym musiała czekać, nie wiem, z jakieś dziesięć minut, aż ten pies do mnie wróci, tak? Więc tutaj mamy takie pudełeczko. Słońce, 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 słońce. Takie pudełeczko mamy piękne, jest ich trochę. Więc to są pierwsze smakołyki. Tutaj w środku, właśnie w tym opakowaniu, już Wam od razu pokażę. Ja, gdzie lecisz?
Są kostki. <laughs> Są kostki i tutaj wam pokażę... Aj, cicho bądź. Tylko jeden tak jakby... Jeden kolor, bo to są takie jasne. Ale tu są wszystkie są takie jasne. No, jak wam to pokazać? O. Wszystkie są jasne, ale są też... Tutaj w ręce mam wszystkie jasne, ale są też ciemniejsze i są też czerwone. To są kostki, które właśnie też są takie bardziej dla innych psów, bo demonowi też niezbyt smakują. Ale zje, zje. Jak mu dam na przykład, jak chcę, żeby się odwal się psie, nie mam teraz na ciebie czasu. Nie, no dobra. Chodzi o to, że po prostu przychodzi i łazi, łazi i on czegoś chce i wyje albo coś, to mu dam tą kość, to on się wtedy zajmie. Kostkę, bo to jest kostka, to jest takie. Um, dam mu tą kostkę, no to wtedy to się zajmie, a jakoś tak nie wiem. Po prostu wtedy wiem, że on ją zje, bo tak jak y, coś, to on ich nie chce. Tych kost... Y, <clears throat> o Jezu, moje gardło, właśnie. <clears throat> Tych kostek było już dużo. By, było ich dużo i um, już mamy przez bardzo długi czas, więc jak widzicie, daję demonowi bardzo rzadko, ale no lubi je, można tak powiedzieć, że tak lubi, nie lubi, tak no zje. E, więc je kupiłam, o ile się nie mylę, te kostki. Nie patrzcie na opakowanie, bo to jest w innym opakowaniu, tak? E, te kostki, oj, nie trzęś się. Te kostki kupiłam w Brico, o ile się nie mylę. E, kolejnymi smakołykami są te już pewnie wszystkim dobrze znane. Smakołyki z Active Pet. E, tak, z Biedronki. To są te większe, te kostki takie. Z tym pieskiem. Z tym pieskiem są tak jakby większe, to jest pięćset gram, czyli tu było około tysiąca smakołyków. I gdzie to się otwiera? <clears throat> Ich nam zostało już tyle. Połowa, już połowę zjedliśmy. I tu jest, jakby ktoś jeszcze nie znał, a nie wiem, czy jest taka osoba. Są serduszka takie. To jest serduszko, nie mylcie, bo to jest naprawdę serduszko. Taki żółty, piękny, taki biały z czerwonym. I taki czarny, taka czarna kostka z białym. Więc to są te smakołyki. No, wydaje mi się, że każdy już je zna, więc nie będę nad nimi tutaj więcej mówić. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w Biedronce. U mnie są nadal, ale na razie ich nie muszę kupować. I Demon je lubi, Demon je bardzo chętnie je. Sprawdzają się u nas super, jeśli chodzi o jakieś tam spacery czy coś. Um, szkolenie. Więc mogę je polecić. To są smakołyki. Każdy je zna, więc nie będę więcej mówić. Kolejną rzeczą, e, też może taka lekko nowość, e, to są Te smakołyki również z Active Pet, również z Biedronki. One kosztowały trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, o ile się nie mylę. I tu są takie pałeczki. Pałeczki, takie paseczki. To jest, to jest suszone mięsko. Ja mam ich tutaj, um, już mi zostało ich sześć, ale miała, ich tutaj było dziewięć, ale już trzy zużyłam. Demon je lubi. One nawet nie śmierdzą bardzo. Już się chyba przyzwyczaiłam do zapachu psich smakołyków. Um, I to jest z kurczakiem pięćset, pięć, to pięćdziesiąt gram. Ja je zamykam, żeby były świeże, piękne. I tutaj zamknę. I tutaj mamy um, <laughs> mięso i produkty pochodzenia zwierzęcego dziewięćdziesiąt osiem procent, drób sześćdziesiąt procent, wołowina dwadzieścia osiem procent, skóra wieprzowa yy, dziesięć procent. No super. A te dwa procent nie wiem, co stanowi, ale powiem szczerze, że mnie to w sumie już nie obchodzi, bo smakołyki są super jakości. Demon nie lubi. Tu sa-, tutaj są z Biedronki, jakby ktoś mi nie wierzył. Biedroneczka jest. E, smakołyki są super, ja wam je mogę polecić, naprawdę Demon nie lubi. E, skład jest wspaniały. Kinaj też próbował, też je lubi. E, Kinaj to pies cioci, jakby ktoś nie wiedział. Szczeniak jeszcze, szczeniak. Z pół roku już chyba ma. Więcej. Nie wiem, nie pamiętam. E, więc polecam. Jak najbardziej polecam. Wydanie niecałych czterech złotych, czy tam dwa dziewięćdziesiąt dziewięć albo trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie pamiętam. Ale to jest naprawdę mała cena jak za takiej super jakości smakołyki. E, racja, nie, nie jest ich tu dużo, ale jeśli się potnie, jak się ma jeszcze małego pieska, jak się potnie na, na naprawdę małe kawałeczki, super. E, kolejne e, to są te. Co ja bym tu mogła wam więcej o nich powiedzieć? Um, Demon nie lubi, naprawdę bardzo chętnie je je, co mnie zdziwiło, bo on, no jak też tak tutaj mówiłam o tych kostkach, on nie przepada zbytnio za właśnie takimi smakołykami, e, bo takie smakołyki się u nas nie sprawdzają właśnie na szkolenia czy coś, ale kupiłam, żeby, po to, żeby zobaczyć, czy e, sprawdzi się właśnie jako taka po prostu przekąska w ciągu dnia, e, żeby po prostu nagrodzić psa jakoś czy coś. I naprawdę one się sprawdzają, są super, Demon je lubi. Tutaj też są zamknięte, bo jest minus w opakowaniu, nie da się tego zamknąć, nie ma tutaj jakiegoś paseczka zabezpieczającego, więc muszę je zamykać w taki sposób. Ale są naprawdę fajne, ja je bardzo lubię. Znaczy, polubiłam je, bo Demon je lubi. Um, tu mamy trzy kolory, właśnie znowu, takie trzy smaki. Demon najbardziej lubi te, nie te, te ciemne. Czemu? Ale są jeszcze też jasne i właśnie takie niby czerwone. Demon ogólnie lubi wszystkie, tylko właśnie najbardziej te ciemne. Nie wiem dlaczego, ale nie wiem, co w nich jest. Um, Cicho. No więc to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o te smakołyki. One nawet nie wiem, ile mnie kosztowały, naprawdę nie pamiętam, wybaczcie, ale nie pamiętam wszystkich cen. A jeszcze mam tego tyle, że ło. E, więc to te. Kolejnymi smakołykami są e, z Puriny Friskies. One są, e, to jest S K, czyli od trzech do dziesięciu kilogramów, siedem sztuk. Demon wyje. E, one są naprawdę fajne. Demon już zjadł nawet nie wiem ile, ile mi tu zostało. Dwie sztuki mi zostały. No naprawdę, no ej. Dwie sztuczki, dwie sztuki takie. One są małe, ale są naprawdę fajne. Wyglądają mniej więcej tak. Może i są małe, ale są naprawdę fajne. Pachną dość dziwnie. Fu. To jest naprawdę dziwny zapach. Mi to tak przypomina lekko pastę do zębów zmieszaną z psią karmą. Nie wiem. One są dostępne również w Kauflandzie. Są naprawdę fajne, jeśli chodzi o, o to, bo Demon je bardzo lubi. Dostaje na przykład, nie wiem, bardzo często jak wracamy ze spaceru, to daję Demonowi właśnie jakieś smakołyki, jakiegoś smaczka, po to, żeby się po prostu zajął, a ja wtedy uciekam. Um, no bo jak jest mokry po spacerze, to na pewno z nim nie wejdę do domu, zostaję wtedy na dworze. No i właśnie te smakołyki są super, sprawdzają się świetnie. Jak biorę na spacer, dostaję jednego po spacerze, jest spoko. Ich to było właśnie siedem sztuk, naprawdę mogę je Wam polecić, bo są super. Kolejnymi smakołykami są również smakołyki z Puriny, również Friskies i są to te. One są super, ja je kocham. Je lubi Demon, lubi Kinaj, lubi Max, lubi mój kot i lubią szczury. No to jest chyba pięć wystarczających dowodów. Pięć, sześć. To liczcie jako dwa, bo to są dwa szczury. Na razie. Um, niedługo będzie ich więcej. E, no więc e, to są naprawdę bardzo fajne. One są bekonowe. O smaku bekonu. I są, nie, nie, nie. Naprawdę są smakołyki super. E, wyglądają dość dziwnie. To jest jeden smakołyk. <laughs> I wszystkie tak wyglądają, ale się łamią bardzo łatwo. Demon je kocha, on je kocha, on za nimi szaleje. Jak ja mu wyciągam takiego smaka, ja je tnę oczywiście. Jak ja na spacerze wyciągam mu takiego smaka, to on później cały spacer jest przy mnie, bo on chce te smakołyki. On je uwielbia. Kinaj też je kocha, jak je daję na przykład czasami Kinajowi, jak wracamy ze spaceru, bo wracamy polami, przechodzimy koło mojej cioci. I jak Kinaj je dostanie, to po prostu też później leci za mną, daj mi więcej. A po spacerze już mało później zostaje i czasami się nawet kończą i nie mam już co mu dać. Maksiu też kocha te smakołyki. Mój kot za nimi szaleje. Nie wiem, co w nich takiego jest, ale naprawdę zwierzaki je kochają. Więc kupcie, lećcie do Kauflanda i je kupcie, bo są super, a kosztują Nie wiem, mało. E, kolejnymi smakołykami to są te, jakie jeszcze nie otworzyłam. E, nie wiem czemu nawet, bo już leżą dość długo. Długo. Nie wiem, jest tu ich siedem sztuk i są to takie smakołyki. Takim słodkim psiakiem. E, również z Kauflanda. Jak wiecie, ja, ja jestem w Kauflandzie naprawdę bardzo często. W roku szkolnym, a czy w dniach, kiedy chodzę do szkoły, to przynajmniej trzy razy w tygodniu jestem w Kauflandzie. Eee, I to tak, i to jestem wtedy sama, tak, że idę tak jakby sama. Do tego jeszcze czasami idę z, jadę tam z mamą, eee, więc w Kauflandzie jestem bardzo często. Eee, więc tutaj często jestem właśnie, często przychodzę przez dział dla zwierząt i zawsze, zawsze coś wezmę. Więc są te smakołyczki. Ja już je kiedyś miałam, ja już wiem, że ja kiedyś miałam i fajnie się sprawdzały, więc tutaj na razie wam mogę powiedzieć, że są super, że się fajnie sprawdzają i no tutaj na razie tych nie otworzyłam, są jeszcze zamknięte, ale Demon nie pamiętam, że je jadł fajnie. Kolejnymi smakołykami to już tutaj wam otworzę, bo nie zobaczycie. Później będę musiała to zamykać wszystko. To są takie. To nie są smakołyki, to jest kostka. Tutaj były dwie kostki, żółta i zielona. Tu mi została żółta, zielona już została skonsumowana przez demona. E, smakowała mu, jednak no nie aż tak, no bo ja to trochę długo, ale smakowała. I co ja wam mogę powiedzieć? Pewno dużo osób zaraz mi tutaj wyskoczy z hejtami, że yy, to jest w ogóle nieodpowiednie dla psa. A dlaczego ja, ja je kupiłam? Byłam właśnie z mamą w Kauflandzie z moim młodszym bratem. Mój brat niedługo skończy pięć lat, dokładnie w grudniu dwudziestego trzeciego. Ym, I przechodziliśmy przez dział dla zwierząt, bo coś, coś tam kupowaliśmy, nawet nie pamiętam po co tam przechodziliśmy, nie wiem, chyba karmę dla kota się skończyła, musieliśmy kupić. I właśnie przechodzimy przez ten dział dla zwierząt i no ja instynktownie zatrzymałam się przy tym, że patrzę, nie wiem, może są jakieś nowe smakołyki, jakieś jeszcze nie było, bardzo często jest jakaś, to akurat była dostawa, więc stwierdziłam, że może akurat będzie coś nowego, albo coś, czego jeszcze po prostu nie miałam, a już na półkach leży od dawna. Um, no i mój brat właśnie wziął te, wziął te kostki i powiedział, weźmiemy demonowi, no to co miałam, mu nie, miałam się nie, miałam się nie zgodzić, tak, a później jeszcze chciał je dać. No to po prostu wzięłam smakołyki, te kostki i zaraz po wróceniu do domu już odpakowałam, dałam zieloną demonowi, bo on chciał, znaczy mój brat chciał e, dać. Więc no, więc to jest historia smakołyków. One były naprawdę tanie, te kostki, jeśli o to chodzi. Yy, I, i to chyba tyle. Kolejnymi smakołykami to są te.
Ich tu mamy jeszcze dużo. To jest, nie wiem, ich było gdzieś tak dotąd. I tak, te kostki najczęściej właśnie są też takie kostki dla innych psów, bo demon ich za nic nie zje. Fu. One walą chemią. Ja nawet nie wiem, dlaczego je kupiłam. Po prostu zobaczyłam fajnie dużo kostek. Może akurat demon je polubi. I je po prostu wzięłam, ale to był chyba błąd, bo demon ich w ogóle nie chce. Demon ich w ogóle nie je. I jest tutaj jeszcze naprawdę bardzo dużo. I ja tak teraz myślę, czy ich po prostu nie zanieść do schroniska. Mam schronisko bardzo blisko, więc stwierdziłam, że je chyba zaniosę właśnie do schroniska. Um, wezmę je do szkoły, po prostu nie wiem, jak będę miała, e, nie wiem, sześć lekcji albo coś takiego, że będę mogła sobie pozwolić gdzieś iść, czy na, czy na przykład wrócę z mamą. I po prostu zaniosę te smakołyki do schroniska, bo schroniskowe psiaki wydaje mi się, że je zjedzą, a mój demon za nich i za nic ich nie chce. Jest to pies trochę rozpieszczony i jest bardzo wybredny, także <laughs> w sumie się nie dziwię. Um, Kina je lubi, ale Kina jest szczeniakiem i on zje wszystko. Maksiu ich nie chce, więc naprawdę stwierdziłam, że je zaniosę do schroniska będzie fajnie, będzie spoko. Kolejnymi smakołykami są te miętowe kostki. Je widzieliście już w haulu bardzo dawno. To było naprawdę w pierwszym haulu, jak się ukazał na tym kanale, były właśnie te kostki. To było bardzo, bardzo dawno temu. Demon ich nie je, demon ich nie lubi, demon ich do tej pory nie je, nie chce i nic z tych rzeczy. Nawet nie wiem, czy je widzieliście w haulu. Pokazywałam wam je? Nie pamiętam. Ale wiem, że, yy, <laughs> że kupiłam je bardzo dawno. Demon ich nie chce, demon ich nie lubi, demon ich nie je w ogóle. Yy, I właśnie też je chcę zanieść do schroniska. Kina je lubi. <laughs> Ale Kina je lubi wszystko. Eee, nie, naprawdę. Te smakołyki muszę zanieść też do schroniska, bo skoro demon ich nie je, to po co mają się marnować? A wydaje mi się, że niektóre psiaki w schronisku też powinny je lubić. Kolejną, kolejne i już ostatnie smakołyki to są takie. Tu było pięć sztuk, um, ale już jedną sztukę demon zjadł. Demon je bardzo lubi. To są takie, wiecie, zwykłe kabanosiki. Um, I naprawdę demon je... Demon je bardzo lubi, demon je chętnie je, więc na pewno je kupię jeszcze raz, jak nam się skończą. Na razie wykorzystaliśmy tylko jeden. Ja go pocięłam, to mi tam chyba wyszło siedem kawałeczków takich, gdzieś takiej wielkości. Już nawet teraz dobrze nie pamiętam, ale wiem, że je lubi. I to wszystko, to już są wszystkie smakołyki. Było ich trochę. Filmik widzę łoj długi. Um, będzie mi się długo przesyłał, <laughs> więc już kończę. Zapraszam Was tylko do opisu, gdzie macie link do naszego fanpage'a na Facebooku. Dziękuję Wam za dwa tysiące polubień, za ponad dwa tysiące polubień. Jestem po prostu, Jezu, w niebo wzięta, bo zakładając tą stronkę nie sądziłam, że ja będę miała, nie wiem, pięćset tych lajków, albo chociażby z tysiąc, a tu już dwa tysiące, ja jestem w mega szoku. Yy, obiecuję Wam, że będzie konkurs, obiecuję, konkurs będzie dość ciekawy, więc już możecie myśleć nad jakimiś fajnymi sesjami. Yy, mała podpowiedź. Zróbcie sobie dużo zdjęć z psami, sobie z psami i yy, dużo zdjęć ogólnie psów, jak się dziś bawią w czasie zabawy. Więc to taka mała podpowiedź. Yy, możecie już zaczynać właśnie tak myśleć, jakieś tam pomysły, yy, bo filmi, bo konkurs yy, na pewno będzie, ogłoszę go i tutaj na kanale, i na Facebooku, więc śledźcie. Filmik będzie, na razie jeszcze szukam sponsorów, na pewno kilka nagród ja sama zasponsoruję, ale kilka nagród też właśnie chciałabym, żeby wyszły tak gdzieś od kogoś, zależy mi, nie wiem, na szarpakach jakichś tam polarowych, albo na jakimś tam rabacie na coś czy coś i tak jakoś myślę na razie. Na pewno ukażą się jakieś smakołyki, no. Więc to tyle. Filmik jest mega długi, będzie mi się mega długo przesyłał, więc już teraz szybciutko kończę. Linki w opisie, ankieta, w której pomożecie mi wybrać kolejne filmiki, jakie, na jakie macie ochotę, oraz link do fanpage'a na Facebooku. Ja już kończę, żegnam się z wami. Następny filmik, nie wiem, czy to będą smakołyki, czy to będzie właśnie zapozna- pieczenie smakołyków, czy to będzie zapoznanie z nowymi członkami rodziny. Nie wiem, nie wiem, ale wszystko się okaże. Może to będzie jeszcze całkowicie inny filmik. To już naprawdę, ja nie wiem, jakie będę miała poczucie humoru, jak mi się będzie chciało. Więc to tyle. Papa. A się rozgadałam.